Dzień dobry wszystkim, którzy mnie oglądają. Bardzo mi miło za lajki, za komentarze. Staram się, nie, staram się je też jak mogę na bieżąco czytać, wyciągać pewne wnioski. Też potwierdzacie to, co rzeczywiście jest tutaj omawiane. I tak naprawdę rzeczywiście obiecałam zrobić takie podsumowanie roku, jak zrobił to Dawid z kanału Drugie Owce. trzeciego kwietnia minie rok, jak odeszłam z tej organizacji po napisaniu listu. Tkwiłam tam trzydzieści lat, dwadzieścia osiem lat w, byłam w religii katolickiej. Łatwo obliczyć, ile miałam, jak wyszłam, ile mam teraz. Niepełne pięćdziesiąt dziewięć, to może tak dla ciekawskich, ale się dobrze trzymam. I jeszcze co chcę Wam powiedzieć. Trójka z moich dzieci zerwała ze mną kontakt. Nie widziałam na oczy Zuzi, która się urodziła na początku sierpnia. Nie wiem nawet którego dnia. Ja teraz opowiadam Wam to z, taką, z takim uśmiechem, ale życie w ciągu tego roku wyjścia nie było usłane różami. Róże też mają kolce i były różnego rodzaju zawirowania, różne emocje się u mnie pojawiały. To, że staram się być radosna, miła, szczęśliwa, to nie znaczy, że nie mam smutnych godzin albo dnia, ale jeśli jesteśmy świadomi tego, żeby wskoczyć na te wyższe wibracje, żeby zmienić swoje nastawienie, jeśli kochamy siebie, to zrobimy to jak najszybciej. Czasami jest to trudne, ale ja też staram się nad tym pracować. I co chcę Wam powiedzieć? Dawid z kanału Cała Prawda, też Dawid, kiedy przeprowadzał ze mną wywiad, on tam gdzieś we wcześniejszych nagraniach jest, nazwał mnie silną kobietą. Ja wiedziałam, co się będzie wiązać w momencie odejścia, że z dnia na dzień zawali mi się cały świat, on zniknie. Tak naprawdę zniknie. Ta iluzja wykreowana przez tą organizację zniknęła mi z oczu, ale to też wiązało się z emocjami, które się pojawiały i mówi się, że silne kobiety też płaczą. Niektórzy uważają, że nie, ale one też płaczą, wycierają łzy. Jeśli upadają na kolana, otrzepują je, wstają, poprawiają koronę i zasuwają dalej. I tak staram się robić, ale to, co się zadziewa w życiu, w naszym życiu, tak naprawdę to nasze człowiecze życie jest związane głównie Dają nam się we znaki nasze emocje, to co płynie z serca, to co czujemy sercem, ma wpływ później na to, jak funkcjonujemy. Też sobie zrobiłam ściągi, takie szkice troszeczkę. Yy, przygotowałam też wspaniały taki przebój yy, Jackowskiego, który adekwatnie wiąże się yy, z, yy, z tym tematem, bo wychodząc z organizacji, kim się stajemy? Stajemy się wolnym człowiekiem. Więc witam wszystkich y, ludzi, eksów, y, tych, którzy mnie y, regularnie oglądają, osoby, które są y, poza organizacją, a które są w zborach i które też tam y, po cichutku y, wchodzą na mój kanał. Chcę Wam puścić fragment, ja pilot, fragment nagrania Marka Jackowskiego. Yy, Zaraz Wam powiem tytuł, ale co chcę powiedzieć, bo chyba nie dokończyłam. Yy, Witam w wolnym i pięknym świecie po wyjściu z organizacji. On jest, on jest wolny i piękny i wolny od tego, co jak w krzywym zwierciadle przedstawia ta sektokorporacja. Posłuchajcie teraz fragmentu przeboju. Jest naprawdę bardzo wymowny. Uderza w samo serce. Proszę.
Trzeba zawsze wolnym być, choć niełatwy jest każdy nowy dzień. W życiu trzeba zawsze wolnym być. W życiu trzeba zawsze wolnym być, choć niełatwy jest każdy nowy dzień. Piękny jest każdy nowy dzień. Piękny jest każdy nowy dzień. Każdy dzień. Znowu myślę, co ja tutaj robię. Przecież wszystko miało być.
Słyszeliście? Puściłam Wam refren, bo ten refren uświadamia, czym jest wolność. Nie wiem, czy wiecie, że najwyższą formą miłości jest wolność. Najwyższą formą miłości jest wolność. I y, jeśli ktoś nam ogranicza naszą wolność, czy to będzie robił w związku, czy y, tak jak y, ograniczają to y, różne religie, między innymi ta organizacja, To świadczy o toksyczności, o toksyczności yy, tych osób, które manipulują ludzkimi umysłami i mają wpływ na innych, na kontrolę, tak, bo jest nadmierna kontrola, trzeba uważać, co się myśli, co się mówi, nawet jak się myśli inaczej, to pewnych rzeczy nie można głośno powiedzieć. Yy, kwestia energii. Także słuchajcie, tak to wygląda. I pierwsze słowa, yy, to znaczy ja nie, yy, aha, poczekajcie. Yy, początek chyba przeboju zaczyna się, tutaj puściłam wam refren. Kiedy idę ulicą w biały dzień, świat wydaje mi się taki dziwny. Wiecie, że na następny dzień po wyjściu z organizacji ten świat, jak się budzisz, wydaje się dziwny? Naprawdę wydaje się dziwny. I głównie z tego powodu, że y, tracisz kontakt y, z tymi wszystkimi, z którymi, z którymi byłeś, byłaś trzydzieści, dwadzieścia czy dziesięć, pięć lat, tak? Ale refren dalej nam mówi, w życiu trzeba zawsze wolnym być, choć niełatwy jest każdy nowy dzień. Trzeba wolnym być. My, wychodząc z organizacji, osoby, które wyszły, wiedzą, że trzeba się na nowo uczyć życia w tym wolnym świecie, <laughs> bez kontroli. To jest wolny świat bez kontroli. Choć niełatwy jest każdy nowy dzień. Niełatwy może pod tym kątem, że musimy się zmierzyć z własnymi emocjami, z bólem, yy, ze względu na odrzucenie przez bliskich, którzy nas traktują yy, zgodnie z wytycznymi organizacji. Ale tam pod koniec refrenu są też piękne słowa. Słuchajcie. Piękny jest każdy nowy dzień. Każdy dzień. I tak jak powiedziałam, piękny jest każdy dzień na wolności. Bez nadmiernej kontroli możesz mówić to, co myślisz, robić to, co myślisz, możesz ubierać się tak, jak chcesz. Nie musisz robić tego pod kątem tej organizacji, gdzie są konkretne wytyczne, a jak nie, to pójdziesz na dywanik albo ktoś ci zwróci uwagę. Ale też tam dalsze słowa mówią, znowu myślę, co ja tutaj robię, wszystko miało być inaczej. I czasami y, mogą się pojawiać y, też takie myśli, że wszystko miało być inaczej. Y, tak naprawdę życie to jest to, co nas otacza, to jest matrix, to jest iluzja, to jest y, kreacja zbiorowej świadomości, to, co nas otacza, to, co się dzieje na świecie.
Tutaj te słowa mówią, wszystko miało być inaczej. Tak, ja wcześniej nie spodziewałam się, że podejmę taką decyzję, słuchajcie, to miało całkiem inaczej być. Miałam tam dalej siedzieć, tak? Ale zmienia się człowiekowi świadomość i zostaje ukarany przez ich wszystkich na czele z tymi ośmioma leśnymi dziadkami. I tam też jedne ze słów brzmią: dzisiaj nawet najlepszy mój przyjaciel w żywe oczy potrafi ze mnie kpić. Nawet najlepszy mój przyjaciel w żywe oczy potrafi ze mnie kpić. Spotykamy różnych ludzi na naszej drodze. Przecinają się nasze linie czasoprzestrzeni i mając nawet tam w organizacji najlepszych przyjaciół, przyjaciółki, to co się dzieje? Nie wiem, tak naprawdę nie wiem, co mówią o mnie, co mówią o innych osobach, które wychodzą z organizacji, czy kpią, jak mogła to zrobić, tak? Mogą padać różne określenia. Nie chcę tutaj nikogo zaszufladkowywać, ale niestety osoby, które wychodzą, są postrzegane w negatywnym świetle. Ale najciekawsze są, bardzo mi się podobają te dalsze słowa. Gdy ktoś serce ci zakuł w łańcuchy i śmieje ci się prosto w twarz, wiem, że dasz sobie radę, przyjacielu, bo naprawdę wolne serce masz. Gdy ktoś serce ci zakuł w łańcuchy i śmieje ci się prosto w twarz, wiecie, kto zakuł serce w łańcuchy osobom, które są tam w organizacji? Znieczulił to serce? Ośmiu leśnych dziadków, którzy i oczywiście psy na smyczy ośmiornicy, czyli osoby na przywilejach w zborze. Ja tak w którym, na którymś z nagrań mi przyszło tak do głowy, więc no słuchajcie, rzeczywistość tak wygląda, bo robią wszystko zgodnie z ich wytycznymi, ale serce zakute w łańcuchy, śmieją się prosto w twarz, symbolicznie się śmieją. Symbolicznie, bo y, jako obserwatorzy y, widzą, jak można manipulować ludzkimi umysłami i sterować zachowaniami ludźmi. Y, to jest programowanie neurolingwistyczne, N L P. Y, Nie wiem, może coś testują, tak, na pewnych grupach religijnych. Ale tutaj dalsze słowa mówią: wiem, że dasz sobie radę, przyjacielu, bo naprawdę wolne serce masz.
I te osoby, które są jeszcze w organizacji, a planują wyjść, to powiem Wam, dasz sobie radę, przyjacielu. Dasz sobie radę. Każdy z Was, każda z, każda z Was, która będzie chciała podjąć ten krok, da sobie radę, bo naprawdę wolne serce masz. Kiedy zmienia nam się świadomość, to serce zakute, te, te łańcuchy okalające serce pękają. One pękają, one nie mają siły, by, by to szczere serce dalej ściskać i znieczulać. Nie mają. I jeśli mamy wolne serce, zaczynamy żyć zgodnie z nim, zgodnie z własną duszą, z, z, z włas, <laughs> język mi się plącze, z własnym jestestwem. I zachęcam wszystkich jednak do podejmowania tego kroku, bo ona, ta organizacja się kruszy. Oni wam mówią, że was jest osiem milionów. Oj, was, was jest dużo mniej, znacznie dużo mniej. Przypuszczam, że statystyki są nieźle fałszowane, więc yy, nigdy tak naprawdę wy się nie dowiecie, nie dowiem się ja, yy, ile rzeczywiście yy, osób w tej chwili tam tkwi. Prawdopodobnie, podobno jest dużo więcej tych, którzy stamtąd wyszli, niż, niż którzy tam są. I jeszcze coś chcę Wam powiedzieć. Przypomniało mi się takie określenie, nie wiem, który werset, nie chciało mi się szukać, czytać, grzebać. Tam takie sformułowanie jest: uchwycą się rąbka szaty. Uchwycą się rąbka szaty. Chyba szaty Jezusa, tam o to chodziło. To jest nawiązanie do tej małej trzódki bodajże, tak? Czyli drugie owce, czy inne w innych przekładach. Uchwycą się rąbka szaty. I mówię do osób, które dostrzegają manipulację i hipokryzję, czy warto trzymać się tego rąbka szaty. Słuchajcie, to jest rąbek. Ja tu mam falbankę przy stójce. Czy niektórzy się trzymają tego rąbka, bo może to jest ta prawda, ta, ta najprawdziwsza prawda. Ale większość eksów, słuchajcie, jeśli wchodzicie na te strony, na takie strony jak moje, na kanały, dużo osób mówi prawdę o pra- tak zwanej prawdzie. I nie trzymajcie się rąbka tej szaty, bo nie ma sensu. Nie ma. Lepiej samemu. Po co się męczyć? Czasami jak czegoś kurczowo się trzymamy, zużywamy więcej energii niż to puścimy. Zobaczcie, jak ja trzymam. Ja muszę ścisnąć palce. Trzymaj się, trzymaj, bo szata się przesuwa. A puść. Nie ma napięcia. Nie ma. Luz. I tak samo jest z ciałem, z psychobiologii. Są spięcia w ciele, problemy zdrowotne. Na wcześniejszym nagraniu o tym mówiłam.
Także zachęcam Was do życia na wolności, bo tak naprawdę, jeszcze raz się powtórzę, najwyższą formą miłości jest wolność. I teraz tak, przejdę może dalej, dalej omówić jeszcze to, to moje podsumowanie. No też osoby, bo nie dopowiedziałam tego, które opuszczają tą organizację, czy są wykluczane, czy robią to dobrowolnie, na własnych warunkach. Jeśli ktoś nie wie, to ja to określam jako mentalne grzebanie żywcem człowieka. Czyli taka osoba jak ja i inne dla nich nie istnieją. Nie ma pozdrowień na ulicy, nawet jak ja mówię dzień dobry, to się pojawiają jednostki oczywiście, które mają to wolne serce i szczere i odpowiedzą i porozmawiają, ale większość udaje, że nie widzi, czyli traktuje nas jak eter, powietrze. Ale ze względu na to, że od czasu jak pojawił się internet, świat zrobił się bardzo mały, jest duży przepływ informacji, więc szybciej, w szybszym tempie jest obnażana ta prawda o prawdzie, prawda o sektokorporacji, jak ona funkcjonuje, jak zniewoliła umysły ludzkie, jak poddaje ich manipulacji. I wiecie co, Goebbels powiedział takie słowa: kłamstwo powtarzane tysiąc razy staje się prawdą. Dlaczego w tej organizacji zachęca się do regularności, bo trzeba być regularnie na zebranach, na zebraniach, regularnie oglądaj broadcasting, co tam jeszcze, zgromadzenia, tak? Dlaczego? Bo jest pranie, jest powtarzanie. To jest programowanie przez powtarzanie, to co robi system, co robił przez ostatnie dwa lata i robi dalej. Programowanie przez powtarzanie. I tam y, synapsy wam nie pracują prawidłowo, więc y, dlatego bardzo ciężko się uwolnić z tego typu y, organizacji. Y, jeszcze chciałam coś wam powiedzieć. Aha, jeszcze mamy troszkę czasu. Nie wiem, czy się zmieszczę w jednym nagraniu. Miałam taki ciekawy tekst. Poczekajcie. A.
Ja na wcześniejszym nagraniu y, omawiałam przebój, y, przebój, y, aha, Maleńczuka. Kogo to obchodzi, kiedy boli, tylko ciebie, kiedy idzie źle. I tak naprawdę wychodząc z organizacji, yy, mówi się, że jest, je, będąc tam masz mnóstwo przyjaciół, to kiedy z niej wychodzisz, nikogo. Kogo to obchodzi, kiedy boli? Nikogo. Nikogo. A co jest celem, słuchajcie, prawdziwej przyjaźni? Dawanie drugiej osobie siły, gdy tylko tego potrzebuje. Dawanie jej siły, wspieranie, wspieranie, bycie przy niej, bycie przy niej. Yy, Empatia to jest yy, odczuwanie, yy, to na, w organizacji to było. Empatia to jest odczuwanie, odczuwanie czyjegoś bólu we własnym sercu. Ich serce jest znieczulone, bo oni nie czują mojego bólu. Nie czują. I przyjaźń nie ma jakiejkolwiek wartości, jeśli nie ma empatii w niej. Tak chciałam nawiązać jeszcze właśnie do tego wcześniejszego nagrania, ale yy, słuchajcie, tam się mówi o miłości, o przyjaźni, a tak naprawdę yy, fakty są takie, że człowiek może powiedzieć ci milion słów, pięknych słów, ale dopiero jego zachowanie mówi o nim wszystko. To, jakim jest, jaki ma charakter, jakim jest człowiekiem, yy, czy przejawia miłość, bo w organizacji oni nie są uczeni miłości do siebie. Jak ktoś nie kocha siebie, nie kocha bliźniego, pomimo że mu się wydaje, że tak jest. Czas nieubłaganie się posuwa do przodu, słuchajcie. Ja zawsze powtarzam, że mój telefon ma limit, pilnuje mnie i tak staram się zmieścić w przeciągu dwudziestu paru minut. Dlatego mm, wszystkiego dobrego Wam życzę. Szczęśliwego wieczoru, nocy albo poranka. To jest pierwsza część yy, nagrania, podsumowania mojego roku. Będzie jeszcze druga, yy, gdzie będę starała się też opo- opowiedzieć o różnych sytuacjach i o tym, jak można yy, być szczęśliwym i wolnym na tym świecie. Do miłego usłyszenia. Jeszcze raz jestem wdzięczna yy, Wam wszystkim. Życzę Wam szczęśliwego wieczoru i do, do miłego zobaczenia. Pa, pa.